Pod czternastowiecznym zamkiem gotyckim w Szymbarku drugie międzypokoleniowe spotkania z kulturą Warmii i Mazur. Pod wielkim zamkiem w Szymbarku, robiącym wrażenie, dwanaście kilometrów od Iławy, również wrażenie robią żołnierki i żołnierze z batalionów lekkiej piechoty w Morągu, którzy zachęcają do wstąpienia w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej. No ale że kobiety, to właśnie tak to podkreślam, że kobiety wstępują i w różnym wieku. Tak właśnie wygląda demontaż sceny pod zamkiem w Szymbarku, na której właśnie miałam swoje expose przed chwilą. Co prawda nikt tego za bardzo nie wysłuchał, no ale to jeszcze <laughs> wszystko przede mną. I tutaj panowie właśnie robią demontaż. No to jest takie ciekawe zobaczyć, jak się demontuje scenę, na której były w czasie międzypokoleniowych, międzypokoleniowej takiej imprezie Kultur Warmii i Mazur występy. No ale najpierw trzeba tą scenę postawić, a potem ją zdemontować. I teraz właśnie to ma miejsce. Pozdrawiam.